Zaprosiliśmy do nas dzisiaj pana doktora Łukasz Kołodziej, który Wam powie o dopalaczach i równocześnie oglądniecie film, który zrobili Wasi koledzy tutaj w szkole.
Plakat, który tutaj widzicie, tak, został przygotowany w ramach kampanii Dopalacze kradną życie, prowadzonej przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych. Akcja ta została wymyślona przez Ministerstwo Spraw Wewnętrznych oraz inne organizacje dbające o zdrowie i bezpieczeństwo dzieci i młodzieży. Dlatego zdecydowaliśmy coś powiedzieć też Państwu na temat dopalaczy i reprezentuję Fundację Viribus Unitis, która tutaj realizuje różne programy. W środku tutaj znajduje się zwykły sok, a w dopalaczach oprócz substancji chemicznej, która znajduje się w ładnym opakowaniu, tak? Ale substancje te działają na mózg i są bardzo, bardzo szkodliwe i dlatego są tak zdradzieckie, że wydają się być ładnym produktem, tak jak tutaj mamy przykład takiego ładnego opakowania, ale produkt ten zawiera trującą substancję. Czym się na przykład charakteryzują, jakie typy mamy? Możemy mieć dopalacze pobudzające, jest to taki przykład produktu, który ma pobudzić człowieka do działania. Dopalacze są brane po to, żeby zmienić nastrój osoby przez chwilę. Ma być przez chwilę odjazd, ma być zabawa, ale żeby później można było wrócić spokojnie do domu. Czy na przykład na imprezie, tak? W trakcie trwania imprezy coś ma się zadziać, ale chodzi o to, żeby efekt szybko ustąpił. Mamy też oprócz dopalaczy pobudzających, mamy dopalacze naśladujące działanie marihuany. I tutaj przykładem takiego dopalacza to jest Spice albo mocarz, ten słynny mocarz, o którym było tyle przypadków zatruć było tym mocarzem w ostatnim czasie. Kolejną grupą dopalaczy to mamy dopalacze halucynogenne. Co to znaczy? Że tutaj taki dopalacz nie tyle zmienia nastrój, czy ktoś się czuje smutny, czy czuje się pobudzony, co ma doświadczać niezwykłych na przykład wizji, słyszeć głosy, ma zmienić sposób percepcji otaczającego świata. I też proszę jeszcze raz zwrócić uwagę na atrakcyjność opakowań.
Objawy takie zatrucia dopalaczem mogą się różnić w zależności od typu dopalaczy. Czy mamy do czynienia z dopalaczami pobudzającymi, czy naśladującymi działanie marihuany, czy dopalaczami halucynogennymi. I w przypadku działania dopalaczy pobudzających możemy mieć do czynienia w sytuacji zatrucia się takimi substancjami z nadmiernie podwyższonym ciśnieniem krwi. Na przykład przejawia się to zaczerwienieniem twarzy, tak? Po prostu opuchlizną. Mogą wystąpić różne zaburzenia psychiczne właśnie związane z halucynacjami, czyli ktoś widzi i słyszy czegoś, czego tak naprawdę nie ma. Na przykład, że go szczury atakują, czy potwory chcą mu zrobić krzywdę. W przypadku dopalaczy naśladujących działanie marihuany mogą to być dotkliwe stany lękowe, czyli ktoś, kto ma zażyć sobie, spodziewa się fajnego efektu, a tak naprawdę może kulić się ze strachu w kącie i wszystkiego się bać, nawet rzeczy nierealnych. Wymioty, problemy z miganiem czy mówieniem, w ogóle koordynacją, nie jest w stanie iść prosto, mówić. W przypadku dopalaczy halucynogennych mogą wystąpić trudności w oddychaniu. Pacjent po prostu się dusi, tak? Nie jest w stanie oddychać. Może wystąpić uszkodzenie nerek, silne również pobudzenie, niepokój, wahania nastroju. To jest przykładowy film, który został wyprodukowany we współpracy z Ministerstwem Spraw Wewnętrznych, który ma na celu właśnie zobrazować, jak wygląda takie zatrucie dopalaczami, tak? Czyli to, o czym mówiłem wcześniej. I chciałbym pokazać film z warsztatów o dopalaczach, w jaki sposób omawialiśmy ten film, bo jeszcze zanim go puszczę, chciałbym powiedzieć, że co jest bardzo takiego fajnego w tym, że tutaj sama młodzież właśnie wymyśliła scenariusz od początku do końca, sami nakręcili, wybrali muzykę, także tutaj prawie w ogóle nie było ingerencji osób słyszących z zewnątrz, tak? Czy dorosłych, czy też mojej. Ja tylko tam drobne sugestie wniosłem do tego filmu.
Sami wymyślili, sami zmontowali, sami wymyślili muzykę i dopasowali, także był całkowicie ich pomysł.
Ten film pokazuje też, że na zwykłej imprezie może dojść do tragedii, ale nie musi. Tam jest taki fragmencik, że się pokazuje zegar i cofa się czas. Że można powiedzieć nie, dziewczyny tutaj na filmie mówią nie dopalaczom, wychodzą i miło spędzają czas na zewnątrz. Bo co to jest za wartość takiej przyjaźni czy imprezy, która jest tylko fajna, jak się jest pod wpływem czegoś, kiedy później na przykład na drugi dzień się nie chce czegoś pamiętać, nie? Czy jest wstyd za to, co się zrobiło. Więc lepiej po prostu nie dopuszczać do tego typu sytuacji. Bez dopalaczy naprawdę można fajnie funkcjonować, nie narażając się na takie tragedie. I co zrobić i gdzie szukać pomocy, gdy ktoś bliski wziął dopalacz, bo to jest też ważne, tak? Przede wszystkim nie panikować, tylko spokojną reakcją na zaistniałą sytuację można coś zrobić. Przede wszystkim zadbać o własne bezpieczeństwo. Tak, że jeżeli ktoś, jak pamiętacie ten z filmu pierwszego, jak chłopak się rzucał, tak, po łóżku, wymagano, policja go najprawdopodobniej przywiozła na izbę przyjęć czy pogotowie, ale wymagał, ileś osób go przytrzymywało, tak nie warto, żebyście jakby w pojedynkę z taką osobą próbowali walczyć czy uspokajać ją. Lepiej po prostu wezwać odpowiednie służby i zadzwonić pod 112. Czy powiadomić nawet osobę dorosłą, czy innych kolegów. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani czy większą ilością informacji, to zapraszam na stronę www.dopalaczekradnążycie.pl. Strona ta jest poświęcona właśnie tematyce dopalaczy i osoby zainteresowane mogą przeczytać tam niezbędne informacje.
Życzę scenariusz.